No i zobaczmy, czy ktoś dzisiaj będzie w stanie Alfę pokonać. Jak na razie Alfa dwa zwycięstwa. No ale teraz oczywiście Gamma przed szansą. No i zobaczmy, runda pistoletowa. Go, go C S G O. Czy wiem coś na temat jutrzejszego strajku w Bydgoszczy? Nie. Jak na razie Alfa na spokojnie. No nie widzimy, nie widzieliśmy tutaj szybkiego wjazdu. Czają się przed długą gracze terrorystów. Goku tutaj jeszcze przerotował na galę. Tymczasem Alfa wbiega sobie długą. Tam Gofer walczy w picie. Ale udaje mi się zabić tylko jednego fraga. Full Speed jeszcze atakuje od galerii. Zamknięci teraz na B S-ie gracze antyterrorystów. J K L już pada, pada Goku, pada Daenowski. I w ułamku sekundy pada też Sosna, także pozamiatali gracze Alfy. Dobre było to opóźnione wejście do tam jeszcze Full Speed zrobił zamieszanie od galerii. Pistoletówka wygrana przez Alfę. jeden do zera. No i zaczyna się to spotkanie dla nich znowu układać dobrze. Teraz oczywiście Gamma sobie tutaj przekupiła kewlary, mają pięć siedem, no i postarają się na pistoletach coś ugrać gracze C T. Ja mam coś z mikrofonem nie tak chyba, będę musiał, nie wiem czy go wymienić, czy co. W każdym razie Gamma skraca długą, tam jednak dobrze Fuk wyczekał, dwa fragi zdobyte. No ale w trupie odwrotnie, bo to dwa fragi zdobywają antyterroryści. Sosna i Goku sfragowali, także zrobiło nam się trzech na trzech. Teraz jeszcze skrót J K L na środku, Karl tylko na to czekał. Jest frag dla niego, na środku walczy jeszcze Goku, ale zabity przez Peksona, bardzo pewnie dzisiaj Pekson strzela. Chociaż w tym drugim meczu nie był aż, tam, aż tak widoczny, tam Fuk przejął pałeczkę. Tymczasem Sosna jeszcze zabija Karla, no ale dwóch przeciwników nadal pozostało tutaj graczowi antyterrorystów, graczowi Gammy.
Coś. Ile czajnik to był?
Trafiony w Sosna przez Peksona, zostaje mu tylko trzy H P, no i już będzie uciekał, już będzie zachowywał broń. Nie ma po co teraz Sosna szarżować, zwłaszcza że ma Kevlar, zwłaszcza że ma tego Galila.
Składy i fragi od razu, przy okazji Sosna dwa, fragi Goku, Gofer, Dinowski, J K L, na razie bez fraga po stronie antyterrorystów, w teamie Gamma, w teamie Alfa, no to już chyba skład wszystkim znany, ale przypomnijmy, Fuk, Pekson, już teraz oficjal, Facebook, kurwa ty, gwiazdy.
Także
Karl, Full Speed i Lilo.
No, oni tutaj już wiesz.
To jest tak zwana reklama Zadolka, ty.
Ale pamiętasz, z Furlana też tak kiedyś się śmialiśmy, jak powstał Official, Official Kisiel.
Ta. O, official Kisiel, ta, dokładnie. Zrobi...
A teraz proszę bardzo, Furlan, Vext, Majory, te sprawy.
Ale Furlan to wiesz...
Może przed, może przed Peksonem też taka droga, zobaczymy.
No. My dokładnie wiedzieliśmy, kogo bierzemy do drużyny, jak Furlan do nas przychodził, także tutaj jestem wcale tym zdziwiony. Wymiana na razie przed B.
No i zobaczmy pojedynek. No, mocno oberwał full speed, tylko trzynaście H P na jego koncie. Danowski już na galerii, zobaczył Lilo. Danowski ma tam chyba okazję do sfragowania, ale to Lilo jednak fraguje. Także dwa fragi już zdobyte przez terrorystów, Sosna pada na B.
O, ale fuk, teraz ładnie tutaj wchodzi na B.
No i B już zdobyte przez Tero. Dwójka z...
No i to już będzie po rundzie. Dwójka antyterrorystów na B S, a bardzo daleko, samymi pistoletami.
Tak, już tutaj.
To jest bardzo duża przewaga o pięciu na dwóch. Tero już zajęty B S, już paczka, teraz widzimy, jak Pekson ją tutaj kładzie. No i kwestią czasu jest teraz zakończenie tej rundy, walczy jeszcze J K L, ale to chyba o jakiegoś tam fraga, powiedzmy sobie szczerze, bo na pewno nie o rundę. Full speed mimo trzynastu H P, jeszcze dwa fragi od niego. No i mamy trzy do zera. No to jest chyba przewaga rzeczywiście tej Alfy. Oni są rozgrzani. Tak jak powiedziałem, trzy spotkania zagrać to nie jest jeszcze jakiś taki wysiłek fizyczny, żeby to było nie do zrobienia. No i na pewno są w takim rytmie meczowym, grają meczyk po meczyku. Także no tutaj widzimy, że dość pewnie wygrane te rundy. Nie widziałem pistoletówki, co prawda.
Alfa zrobiła takie opóźnione wejście długą, jeden tylko full speed biegał od gali. No i rzeczywiście zrobili to fajnie timingowo, rozdali dobre headshoty i tą pistoletówkę tak naprawdę wygrali bez najmniejszego problemu.
Bez problemu. No to jest to właśnie, o czym mówiłem. Może to było zagranie taktyczne Alfy, żeby tutaj sobie ułożyć wszystkie meczyki w jeden dzień. Można i tak.
No jeśli tak, to na pewno y, im się to opłaciło. Chociaż no, jeszcze te, tego meczu z Gammą nie wygrali, jeszcze muszą y, tych rund tutaj y, pozdobywać. Zobaczmy, mamy wejście długą, tam jest y, Daenoski, ale full speed lepszy. Y, jeszcze walczy tam Gofer w picie, ale full speed, dwa fragi, dwa entry fragi. Jak ważnym elementem swojej drużyny jest full speed, on właśnie teraz to pokazuje. I już olbrzymia przewaga po stronie terrorystów.
D N, a nie Din, nie? To jest D N.
Daenowski, tak, Daenowski, Daen.
D N, to jest D N, a nie Din. Przepraszamy, ale Din to mi się kojarzy ze Source'a. I dlatego. Naczelny cheater.
No i mamy po rundzie cztery zero. Alfa od początku dominuje, oni te początki rzeczywiście mają słabe, znaczy dobre. Mieli świetny początek na overpassie, później coś się zacięło. Na trainie jak już dobrze zaczęli, to do samego końca tak jest.
To już dobrze skończyli. Full speed.
O, No tak.
Uuuu. No niestety.
I znów mamy entry fraga, znów mamy te, tego entry fraga od full speeda. No i wchodzą na B gracze Tero.
Wbrew pozorom, tak, wbrew pozorom przeskakiwać przez bramę na środku też trzeba się nauczyć.
Sosa na flashu.
Niestety. Widzieliśmy, jak wykorzystał tutaj Fuel Speed, no i taka powolna, powolna egzekucja wszystkich antyterrorystów, którzy już się tylko i wyłącznie bronią, żeby za szybko nie zginąć. No, sprzedał tutaj J K L jeszcze głowę Karlowi, ale on miał sto H P. Także przeżył. Pekson kończy rundę. pięć do zera. Alfa wyprowadzi z gamą. No i czy w końcu, czy w końcu uda się antyterrorystom tutaj nawiązać jakąkolwiek walkę? Zobaczmy, jak wyglądają fragi, bo drużyna Gamy nie zdobyła ich zbyt wiele. Mamy trzy fragi u Sosny. Jeden frag Gofer, jeden J K L, jeden Goku. E, D N jeszcze bez fraga zero zero pięć.
No a w Alfie myślę fragują sobie jak ta lala gracze. Bo Full Speed siedem, Kar siedem, Fuk sześć, trzy Pexon i tylko z jednym fragiem Lilo, no ale Lilo nie ma nawet za bardzo okazji do fragowania, tak dobrze strzelają jego koledzy.
No tak, no jedna runda na fullu dopiero Gamy. To na pewno zaważyło też, że ten wynik wygląda, ale to jest najwyższy moment, żeby właśnie zacząć wygrywać rundy.
No i zobaczmy, co przygotowała tutaj Alfa. Jest smoke pod środek B. To ma, miało tutaj spowodować pewnie jakieś ruchy ze strony antyterrorystów. Ale oni nadal twardo tutaj stoją, dwóch na B, trzech na A linią. Także niezłe ustawienie antyterrorystów. Pytanie, czy będą w stanie tutaj fragować. Ładnie D N na długiej wyciąga full speeda. No i trójka aż graczy Alfy na galerii. Tam poleciał Mołotow w B S, ale J K L dalej wcelowany. Sosna jeszcze patrzy trupa, ale tam nikogo nie ma. Także wchodzą teraz terroryści galą, jeszcze Pexon na środku, zabija Goku, ładnie fraguje Karl. Za B S-em jeszcze G F R, on jak dotychczas spisywał się znakomicie, ale w tym meczu no po prostu coś nie może. Pada zabity przez Karla, teraz dopiero zabity przez Danowskiego, no i trzech na dwóch, znowu przewaga po stronie Alfy, bomba podłożona. No i ciężka sytuacja teraz y, dla graczy Gammy.
No trochę późna reakcja Sosny, on bardzo długo na tym B stał. No już teraz widać, że chyba decyzja o zachowaniu broni dwie A W P warto by było zatrzymać. Szanse na wygranie tej rundy mierne tak naprawdę, no bo tutaj dwie A W P no to jednak na daleko dużo lepiej się spisują niż na blisko. Chociaż jest jeden taki zawodnik, który bardzo dobrze sobie radzi na B S A z A W P. Nie wiem, czy go znacie. A jak nie znacie, to zapraszam na YouTube'a. <laughs>
<laughs>
To była tak zwana reklama za dolka, kolejna dzisiaj.
Ale idziemy się jak burza, to same reklamy za dolka lecą.
Dzisiaj idziemy jak burze.
<laughs> No tak, jest na YouTubie taki jeden zawodnik, co po prostu wyprawia magię. Magię na as A W P. Możecie to sobie oczywiście zobaczyć. A tymczasem zobaczmy, jak sobie radzą nasi zawodnicy. Tym razem em, nie udało się tam em, Peksonowi przeskanować nikogo na środku, ale full speed wchodzi sobie długą jak do siebie. Denoski już dostał headshota, Sosa nadal patrzy B, a tymczasem cała piątka graczy Alfy na długiej. Ładnie teraz Gofer, lecą już native B S. Fraguje Fuk, no Fuk też rozgrywa świetne dzisiaj spotkania. Może nie to pierwsze, ale te dwa kolejne naprawdę znakomite. Jeszcze Lilo wyciąga J K L S B S, a <laughs> egzekucja można powiedzieć, Patryk.
No, tak to na razie wygląda.
Po kolei padają antyterroryści, to wygląda tak łatwo, jak na razie dla Alfy. Tak łatwo sobie radzą w każdej rundzie.
Dzisiaj u Koksu to nawet mango wymięka.
<laughs>
Mm. I może mnie wezmą kiedyś do mango, ty za takie, wiesz. Oni, oni, oni tam nie mają...
Ale to ja właśnie... Ale Patryk, ty jesteś człowiekiem wielu talentów, nie? Ja myślę, że ty tam na przykład taki mango, albo taki na przykład wróżbita dzięcioł, przecież to byłby hit, nie?
Oni, o, oni nie mają, wiesz, takich górnolotnych reklam, także myślę, że idealnie by się tam sprawdził, nie?
Ja myślę, że absolutnie tutaj, czy mango, czy...
Ty, jak mógł, jak mógł być Gulczas, kurwa, czy tam ten Klaudiusz z Big Brothera, no to może być i dzięcioł, tylko że inny, nie?
czy... <laughs> Cześć, jestem Dzięcioł, ale nie ten z Big Brothera. Ten z inetkoxtv. I dzisiaj pokażę wam moją nową sokowirówkę. Mm, ale mmm. Idzie jak kuna.
No ładne cacko.
Takie cacunio, patrzcie. Kto chce, kto chce kupić? Ja myślę, że tam byś sobie poradził. No i zobaczymy pojedynek na środku i to pierwszy raz chyba, kiedy Full Speed y, ginie, no ale nie spodziewał się chyba, że też ktoś tak agresywnie, ktoś tak odważnie zagra, jeśli chodzi o drużynę Gammy.
Ginie.
Oni przegrywają siedem do zera, tymczasem Sosna zaryzykował, no i zabił Full Speed na środku. No i jest przewaga dla Gammy, oni muszą wreszcie zacząć rundę wygrywać. Teraz mają przewagę i to powinna być ich runda.
No dobrze, dzisiaj Alfa gra naprawdę tutaj. Ale chyba przegrali nożówkę, nie? Pierwszy raz. Bo grają po snajpero, czy sobie tak wybrali?
Tak, tak. Przegrali, przegrali kosy, no ale akurat przegrali kosy na D dwa, gdzie tak naprawdę, wiesz, te strony nie, bez różnicy.
Nie ma różnicy, no tak. Proszę Państwa, oto worek do napierdalania i takie dwa wory dyziaka wielkie, ty na przykład.
<laughs> Nie wiem. By się reklamował.
<laughs> O, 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 sosna!
Oj. Ale powiem ci, że powiem ci, że ładnie.
Okej! Ale głowa, pierwsza klasa. Sosna, teraz warto troszeczkę, no tutaj już chyba troszeczkę popłynął. No ja nie mówię, Sosna rzeczywiście chyba No był dla mnie jednym z faworytów, którzy tak naprawdę do tej piątki się mieli zostać, ale jeżeli chodzi o ligę, kompletnie mu to nie wychodzi. Oczywiście nie jest powiedziane, że jeszcze tej szansy nie dostanie, aczkolwiek naprawdę no ciężko, ciężko. I to jeszcze dobrze, pozytywnie mnie zaskoczył, bo to był chyba pier- to była Sosna był pierwszym kapitanem, który swoją drużynę zebrał w kupę i zaczęli trenować. No tutaj Gofer z jednym fragiem. Pekson zabija Gofera, który ucieka plecami. Też dziwne zachowanie.
No tak, ale jak, jak nie idzie, to nie idzie. No i zobaczcie, że jak jeszcze przegrywa siedem zero, jeszcze taka sytuacja, Sosna na początku bardzo ładnie oczywiście wyciągnął full speed na środku.
Dokładnie. Jak nie idzie, to nie idzie. siedem zero, siedem, dziewięć, jedenaście fragów przez osiem rund. Tyle zdobyli zawodnicy antyterrorystów. No nie da się tak meczu wygrać. No urwał, urwał. No Sosna teraz tutaj w pojedynku z Karlem wychodzi zwycięsko i stracił tylko dwadzieścia siedem H P. Także dobra wymiana dla gracza antyterrorystów. No może teraz.
No znowu mają przewagę, znowu mają przewagę trzech.
Dobry flash, bardzo dobry flash na długą. To Fuk? Co tu się stało?
Yy, no właśnie tak Dajanowski dał tak zabić.
Dinowski. Czyli Dinowski, czyli, czyli on też musiał być zafleszowany.
Yy... Tak.
Czyli bardzo dobry flash. Ale tak przez momencik nie wiedziałem, co, nie ogarnąłem tego, co się wydarzyło na tej długiej. Frag za frag, ale z tej wymiany lepiej wychodzą zawodnicy Tero. Trzech na dwóch, Sosna tylko trzy H P, a terroryści już na galerii.
No i tam J K L teraz y, sam będzie bronił B S A.
No, mu, no musi wypestkować.
No musi wypestkować J K L. Najwyższa pora, żeby włączył tego swojego aima. No i zobaczmy, terroryści już tutaj będą wychodzić. Teraz taki smoke odcinający galę. No i J K L nie daje rady.
No nie daje rady, Lilo lepszy. Nie ma szans tutaj Sosna tej rundy ugrać, no musiałby zrobić coś niesamowitego.
Jeszcze czeka Sosna na galerię, aż ktoś tam może podjedzie, ale cierpliwie czekają teraz terroryści i Lilo już sobie tutaj patrzy galerię. Pewnie jak tylko Sosna wychyli, zaraz go tam Lilo skasuje.
No jeszcze głowa. dziewięć zero. No, rozjeżdżają tutaj swoich przeciwników zawodnicy Teamu Alpha. No tak, ale mają, mają mocny skład. No nie ma się co oszukiwać, naprawdę mają mocny skład. To był jeden z moich takich faworytów do zwycięstwa.
No tak. Pexo, Pexon, Fuk, Full Speed.
I mimo wszystko Epsilon mnie zasko- zaskoczył taką swoją dobrą grą. Naprawdę. Póki co oczywiście jeszcze nie wygrali, ale moim takim cichym faworytem to była właśnie Alfa, bo wydaje się, że oni rzeczywiście mają ten skład bardzo, bardzo mocny.
No ja też się spodziewałem, że...
I tak szczerze powiedziawszy, spodziewałem się, że oni będą rozjeżdżać swoich przeciwników. No i dzisiaj się to potwierdza.
No i to jest...
Pekson po prostu na respie sobie tutaj stał z A W P-ą, pofragował. Jeszcze mam teraz trzech na dwóch, ale nie wiem, czy J K L będzie jeszcze próbował odbijać. No, nie miał większych szans, Full Speed po prostu na niego wychyla z okna. Łatwy frag jeszcze Gofer z A W P-ą. Trafia Karla. siedemnaście H P jeszcze na koncie terrorysty. To jeszcze tego brakowało, żeby teraz Gofer dostał głowę.
No... Gofer strzela za W P tak jak ja.
Aha.
Dokładnie.
Czyli trafił Karla, zostawił mu siedemnaście H P, a mimo tego jeszcze pada. Dziesiąta runda dla Alfy. No tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Ale Alfa po prostu rozjeżdża, rozjeżdża gammę.
No właśnie. No i zobaczymy, co tu dalej z tego wszystkiego wyniknie. Na razie dziesięć do zera. No i takie meczyki średnio się ogląda, powiem wam szczerze. Szczególnie w czwartym etapie, tak, szczególnie w czwartym etapie projektu te mecze powinny być bardziej zacięte.
No wiadomo, no my lubimy to zacięte, no.
A tutaj jak, jak, o, zobaczcie, co się dzieje. No jest frag od Goku na full speedzie, ale to jest na B. Tymczasem terroryści już długą przebiegają. Mamy J K L na gali. No i on tam jeszcze będzie próbował coś wymyślić. Coś, coś wymyśli? Nie. Lilo.
No nie, po, po raz kolejny Lilo go kasuje, no. Lilo, widzisz, nie jestem najlepiej fragującym w swojej drużynie, a mimo to te pojedynki z J K L-em, no, potrafi sobie na spokoju wygrywać. Fuk jeszcze zabija tam rotującego Goku jedenaście zero. Nic nie wskazuje na to, żeby Alfa tutaj miała jakiekolwiek zagrożenie ze strony Gammy.
No jestem ciekawy, jak wygląda, wyglądają fragi po stronie. dziesięć, trzynaście, piętnaście, szesnaście na jedenaście rund. No nie da się tak wygrać. Niestety żadnej. Szykuje się szesnaście zero. Słuchajcie. Przynajmniej tak to na razie wygląda.
No Alfa jest naprawdę w sztosie, robią co chcą, teraz J K L jednak dobra bania na galerii, ale nacisnął W, poleciał do przodu i tam już tylko czeka na to Karl. Mamy refraga, mamy teraz jednak fraga od Goku, kolejnego, no wreszcie mamy dobrą rundę.
O! Goku teraz... No dość długo tam z tej górnej trupy y, pomogli kolegom z gali zawodnicy Alfy i ten błąd może się zemścić. Gofer chyba sprawdzał sobie sensa w myszce, mówi, kurwa, coś nie pasuje.
Czemu nie zabijam? No tak.
Uuu, no nie. Pekson za mocny.
Pekson i Full Speed.
To się może źle skończyć.
Patryk, oni zostali dwóch na trzech, ale to jest Pekson i Full Speed. Oni naprawdę mogą to zrobić, oni jeszcze tę rundę mogą wygrać. Zobaczmy, chociaż teraz Pekson chyba zbyt agresywnie pada, no i Full Speed sam, no Gofer wbiega na bombsite, nie poczekał na Danowskiego.
Też sam.
Danowski tylko osiemnaście H P. Czy Full Speed będzie w stanie to zrobić?
A ileż tutaj się wymi-, wy-, wy-, wyminęli.
Wiesz.
No. Myślałem, że Full Speed niepotrzebnie wychyla, ale D N go nie trafia. Full Speed nie marnuje takiej sytuacji. dwanaście zero. Karwa kawunia.
G F R naprawdę grał dobre spotkania na D dwa. I on był takim kierującym zawodnikiem.
No w ogóle dotychczas, jeśli oglądało się te mecze Gammy, to naprawdę w tych wszystkich meczach Gammy G F R spisywał się najlepiej, najrówniej. Ale w tym meczu, Patryk, no nikt, nikt z Gammy nie, nie podejmuje takiej walki tutaj. Oni są wszyscy po prostu zdominowani.
Ojej, teraz ładna głowa. Ja myślę, że to jest taki moment, żeby właśnie ugrać rundę, bo troszeczkę zdekoncentrowani gracze Alfy. I zobacz, i to jest właśnie to, to jest właśnie, to jest, to jest najtrudniejsze w C S-ie. Ale teraz full speed, normalnie jak na W H C ty.
No zobacz, został jeszcze Full Speed i Pexon. Obaj mają A W P. Już znowu mieli trzech na dwóch sytuację gracze Gammy. Znowu się zrobiło dwóch na dwóch, znowu może być groź-, groźniej, znowu Alfa może się pokusić o wygranie tej rundy numer trzynaście. Jeszcze mają pięćdziesiąt osiem sekund zawodnicy, także to jest sporo czasu.
Czy jutro ostatnie spotkanie projektowe? Nie, Piotrze! Piotrze, jeżeli nie masz co robić przez następny tydzień, to uwierz mi, że my mamy. I kurwa, kiedy nie wejdziesz, to będą koksy, bo cały czas mamy coś do grania. Albo feka, albo projektowe, albo e, Nvidia. Także mamy taką bogatość przez ten tydzień, nie? Przez to, że mnie nie było pięć dni i tak po prostu wszystko się zawaliło nam. To jest e, ciężki, cię, ciężki czas dla nas. No ale musimy to przeżyć. Chcemy to jak najszybciej skończyć, żeby chłopaki też mieli trochę czasu na, na ogarnięcie to, że muszą jechać na lana, żeby wiedzieli troszeczkę wcześniej, że na tego lana mają przyjechać. Także
No, a tymczasem, Patryk, runda dla Gammy. Zobacz.
no tak. No jeszcze nie.
Oj, tutaj. Już na, na, na czas J K L, tak.
No tak, dobra. J K L, no już.
Dobra decyzja, uciekać. Nie podchodzić pod celownik Pexenowi. Jest runda dla Gammy, słuchajcie.
No to jest właśnie taki moment, kiedy już przychodzi taka dekoncentracja, że naprawdę ciężko jest wygrać do końca, do piętnastu, bo to już, wiecie, czujecie taką przewagę, czujecie to, że po prostu wszystko wyjdzie, nawet jak wylecimy gdzieś na pałę i będziemy zabijać i to najczęściej nie wychodzi właśnie.
Wywalczyli.
Ale jest dwanaście do jednego, tutaj na razie zwycięstwo Alfy nie jest w żadnym stopniu, stopniu zagrożone. Daen, no znowu tutaj sobie radzi na długiej.
No to już jest któraś runda, kiedy gracze Gammy zaczynają z przewagą pięciu na czterech, a i tak rundy wygrać nie potrafią, także tak naprawdę ten jeden frag jeszcze tutaj nic nie znaczy, bo wchodzą sobie terroryści teraz na bombsite B, tam jednak dobrze Goku, dobrze Sosna po jednym fragu. No i to jest wreszcie dobra przewaga Gammy. Dużo zaliczka. Jeszcze teraz Pexon wchodzi galerią, zabija Dajanowskiego, zaskakuje do respa, agresywnie Pexon, jest jeden, jeszcze jeden frag od niego.
No i Pexon ma jeszcze szansę to ugrać, tak?
A teraz
Tutaj jeszcze frag.
no musiałby Ejsika strzelić.
No, dlaczego nie? Sprzedał się trochę tutaj Goku tym Mołotowem. Pexon już wie, gdzie on jest. Gofer w szoku, jak dzisiaj przez cały dzień. Pexon zabija Goku.
Jeszcze dwóch zawodników mu zostaje. Czy zabije Gofra? No zabije Gofra.
No jest.
No i teraz.
No i Pexon jeden jeden z Sosną. Pexon to robi!
Mówisz i masz. Razer. Jak robić trening w C S, żeby codziennie być trochę lepszym i jak trenować drużyną?
Ejsik jak na życzenie.
Myślę, że to jest temat na referat, Razer. Nie jestem w stanie ci tego powiedzieć, niestety. Oczywiście każdy ma swoje sposoby. Ja również mieliśmy, my również jako koksy mieliśmy swoje. <laughs> Pekson, Goku leży.
No dobra. Ej, słuchajcie, taki jak na życzenie jest tak jeszcze clutch sytuacja jeden na trzy. Full speed zabija Danowskiego na długiej.
No tak, ale nie oszukujmy się. Tak, przepraszam, że ci przerwałem, ale nie oszukujmy się, że drużyna antyterrorystów pomogła w tym, w tym ace'ie idealnie po prostu Peksonowi. Mają, mają sytuację trzech na jeden, doprowadzają do sytuacji, gdzie każdy z nich, każdy z antyterrorystów strzela się jeden na jeden z Peksonem.
No tak.
Pekson ma kałacha, czyli teoretycznie broń silniejszą niż, niż M K. I teraz tak, wychodzi przed B, strzela się z jednym. Nikt nie pomaga temu antyterroryście przed B. On ginie. Wychodzi na środek, strzela się z drugim. Tak? Też nie pomaga mu kolega z dolnej trupy, chociaż powinien, tak? Czyli Sosna to chyba był ostatni. No i zabija tego drugiego na galę i zostaje w sytuacji jeden na jeden i tą sytuację wygrywa. Nie lepiej było go dojebać tego Peksona w jednym momencie? No nie jest w stanie rozdać e, trzech headów w przeciągu ułamka sekundy. No niestety, to są takie błędy, które później się mszczą. No tak nie powinno się robić, a na pewno nie powinny tak robić drużyny, które już jakiś czas ze sobą grają i potrafią się komunikować, tak, na T S-ie, czy, czy po prostu komunikować się w grze.
No tak, Pexon ma dwadzieścia na dwa. Ja myślę, że to są całkiem niezłe statystyki. Teraz jeszcze w ostatniej, w tej rundzie pistoletowej skrót środka przez Alfę. No i skrót całkiem niezły, chociaż terroryści już wchodzą na bombsite B. Ale dobra, tutaj jeszcze Fuchs sobie.
Śledzi czapka. piętnaście jeden.
No tak. piętnaście jeden. Także mieliśmy...
Fragi, słuchajcie, bo to jest teraz bardzo ciekawie.
Uh.
Pekson dwadzieścia na trzy. Full Speed osiemnaście na dziewięć. Fuchs czternaście na siedem, piętnaście Karl siedem Lilo, po drugiej stronie Gofer osiem, osiem Sosna, siedem e, D N, pięć Goku i trzy fragi J K L-a. No niestety. Niestety, ale nasz... E, niestety nasz... E, uu, już nie ma gamy. Czyli tak jak mówiliście, no pokłócili się chyba. Chłopaki już chyba nie będą grać w ogóle.
Psy- Psychika im padła.
Psa, no niestety. No, walczy jeszcze Sosna. Ale tutaj czekał na niego Pekson. No i nie, nie ma już.
No tak, no polski Scream tutaj nie powalczył jeszcze. Pexon zabija Danowskiego, Gofer sam na trzech. Także to będzie raczej G G. Jeszcze obrywa tutaj na środku od Pexona. Dostaje flesza. Fuk już tutaj sobie urządził polowanie z kosą.
szesnaście do jednego. Rozpada nam się jedna drużyna, ale tak jak powiedzieliśmy, my niestety takich ludzi nie chcemy u nas w projekcie. Za słaba psychika niestety. Bardzo nam było miło, że, że zagrali, że tak długo tutaj walczyli. No niestety, tak to się kończą takie przygody. Yy, także słuchajcie, szesnaście do jednego. Drużyna Gamy? To była Gama. Yy, no ma problemy od samego początku, nie potrafili się tam dogadać z S N M, który w końcu odchodzi. Teraz widzimy, że też nie dograją nam tego turnieju już do końca. Ciężko, ale o to nam chodziło tak naprawdę i o to nam chodziło, żeby właśnie zobaczyć, czy, czy osoby są w stanie, nawet po porażkach, tak, bo wiadomo, że drużyna nie będzie się rozpadać, nawet gdy będzie przegrywała, bo to nie ma sensu. Jesteśmy zwolennikami stałych składów.
Nie no, ale Gama jeszcze oficjalnie się nie, nie rozpadła, bo tutaj ja widzę, że...
No już napisał przecież. Napisał już.
A to mógł być, ale to mógł być taki, wiesz, no.
Nie, nie sądzę.
To mógł być, ja, ja myślę, że to mogło być takie, że po prostu, wiesz, no, że przegrali szesnaście jeden, czyli że nie, nie będą się już kompletnie liczyć w walce o, o zwycięstwo.
Nie, napisał Inetkox Gamma Delayed. No chodziło o to, żeby skasować drużynę, no po prostu, no. Według mnie przekaz był, był jasny i prosty.
Nie, no tutaj mi piszą, że się nie poddają, ale że już nie mają szans po prostu.
No słuchajcie, może nie macie szans jako drużyna wygrać, ale macie szansę jako zawodnicy awansować do tej dziesiątki, no. Ja nie rozumiem tego za bardzo, no.
To już słyszę, że jakieś krzyki były na T S-ie, także atmosferka chyba tam troszkę zawodników poniosła. No nie wiem, no zobaczymy, zobaczymy. No tak, a teraz tutaj piszą, że się nie, że się nie poddają jednak, że jeszcze zagrają. Że chcą zagrać, że chcą się jeszcze pokazać. <laughs> Dobrze, dobrze.